Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. W moim filmiku z zeszłego tygodnia mogliście się dowiedzieć o tym, że w tym roku nie pisałam postanowień noworocznych. Dziś opowiem Wam o tym, co robiłam w zamian, czyli moje 5 kroków, 5 zadań, które pomogą Wam dobrze zacząć nowy rok lub dowolny nowy start. Jeśli chcecie dobrze zacząć 2021 rok lub dowolny rok, miesiąc, nawet tydzień, może to być dowolny czas, po prostu kiedy potrzebujecie czas na regenerację i reset, to to są właśnie te zadania, które pomogą Wam z powrotem wrócić na dobre tory, podnieść Waszą produktywność, motywację i rzeczywiście pracować w kierunku tego, na czym Wam najbardziej zależy. Jest to drugi filmik z serii noworocznej, na którą będzie się składało kilka filmów w styczniu, a nawet w lutym i będzie do tego playlista, także jeśli skończycie oglądać ten filmik, to zapraszam Was też do filmików podlinkowanych w opisie. Jak już będziecie tam na dole, to zachęcam Was też do sprawdzenia, czy na pewno subskrybujecie mój kanał. YouTube podobno bardzo lubi odsubskrybować kanały lub wyłączać powiadomienia, więc też możecie zobaczyć, czy na pewno macie włączone powiadomienia na wszystkie, jeśli chcecie być informowani o moich przyszłych filmikach. Zapraszam Was też do serwera na Discordzie Diamentów, którego tematyka jest właśnie taka sama jak tutaj na moim kanale. Wzajemnie się motywujemy, inspirujemy, są tam też codzienne Study with me, więc jeśli jest to coś, co Was interesuje, to zapraszam Was do linku w opisie i zapraszam Was do oglądania filmiku. Pierwszym krokiem jest dla mnie zaplanowanie nawyków na cały rok. Przedstawię tutaj mój system, który jest dość wymagający, ale przy wystarczającym zaangażowaniu jest jednym z najbardziej produktywnych sposobów. Plus można go łatwo dopasowywać do siebie. Jeśli chodzi o miejsce zaznaczania postępów, mam tablicę na zmywalne markery, to jest naścienny kalendarz miesięczny, na którym zaznaczam sobie aktualny miesiąc i mam miejsce na wypisanie każdego dnia. Można sobie w tym celu wydrukować dowolny kalendarz i trzymać go gdzieś pod ręką. Sprawdzi się też bullet journal, planer czy nawet zwykła kartka papieru. Pierwszego miesiąca zaczynam od jednego nawyku, który sobie wcześniej wybrałam. W moim przypadku jest to journaling. Kolejnego miesiąca dobieram sobie kolejny nawyk i zaznaczam postępy do obu, korzystając z dwóch markerów w różnych kolorach. Trzeci miesiąc dobieram trzeci nawyk, ale samo zaznaczanie postępów na tym etapie już stało się dla mnie nawykiem, więc nie jest to aż tak wymagające. Czwartego miesiąca dobieram czwarty nawyk, ale na tym etapie nawyk ze stycznia, a może nawet z lutego, został już wypracowany i nie muszę go śledzić. Istnieje takie uproszczenie, które mówi, że do wypracowania nawyku potrzebna jest konkretna ilość dni. Według niektórych jest to 21, według innych 60. I jest to mit, niestety, ponieważ sprawa jest o wiele bardziej złożona. Ja nigdy nie przekraczam granicy 4 nawyków i zazwyczaj śledzę jeden, maks 3 nawyki jednocześnie. Jeśli poczujesz, że potrzebujesz więcej czasu, by skupić się na danym nawyku, Zwolnij tempo i nie wprowadzaj kolejnych, aż poczujesz, że jest na to odpowiednia pora. Uporządkowane otoczenie to uporządkowane myśli. Przynajmniej ja w to wierzę i rzeczywiście się to u mnie sprawdza. Po stanie mojego mieszkania można zazwyczaj zauważyć, jak czuję się psychicznie. By czuć ten świeży start, tworzę checklistę rzeczy do zrobienia. Przechodzę myślami przez każdy mebel, każdy element i zapisuję to, co musi być zrobione, żebym była w pełni zadowolona z mojego mieszkania. Daję sobie pełny miesiąc na zrealizowanie tej listy, bo jest ona obszerna, ale w przyszłym tygodniu zabiorę Was właśnie w takie jeszcze poświąteczne porządki, wykonując niektóre z tych zadań, z nadzieją, że dla Ciebie będzie to dodatkowa motywacja do stworzenia własnej listy, nie pomijania tych większych zadań jak porządki w szafie, reorganizowanie rzeczy, mycie mebli, pranie dywanów lub cokolwiek, czego nie lubisz robić. Planowanie jest dla mnie bardzo ważne, więc zadaniem będzie wypróbowanie nowej metody. Jeśli czujesz, że metoda planowania, której aktualnie używasz, nie sprawdza się w 100%, to czas spróbować czegoś nowego. Mi aktualnie dobrze się funkcjonuje na kalendarzach drukowanych. Są to akurat kalendarze mojego autorstwa. Taki jeden miesiąc, który możesz sobie wydrukować dowolną ilość razy, kosztuje normalnie 10 zł, ale kalendarz na luty możesz do końca miesiąca kupić za jedynie 5 zł. Jest to taka okazja, żeby spróbować, czy jest to w ogóle coś dla Ciebie i jak się to sprawdza. Póki nie ruszy sklep, zamawianie odbywa się przez maila, więc wszystkie potrzebne informacje są w opisie. Ja na początku nie byłam pewna, jak sprawdzi mi się harmonogram, ale możliwość wpisywania wydarzeń i zadań w taką rozpiskę godzinową okazało się być zbawieniem i dużym zaskoczeniem. Jeśli tak jak ja często zmagacie się z brakiem motywacji, a jak już zaczniecie nad czymś pracować, to nie możecie przestać aż do momentu, kiedy wypalicie się kompletnie, to to może być dobre rozwiązanie dla Was. Zdecydowanie pomaga to znaleźć równowagę pomiędzy produktywnością a odpoczynkiem. Największym błędem w planowaniu jest rezygnacja, gdy coś nam się nie sprawdza. Zamiast tego daj sobie szansę, wprowadź zmianę i spróbuj innych opcji, bo obiecuję, że gdzieś tam istnieje ta idealna dla Ciebie. Journaling to temat, którego już się w przeszłości podjęłam. Słowem przypomnienia jest to prowadzenie dziennika na nasze przemyślenia. Teraz jest świetna okazja na to, by sięgnąć po taki zeszyt i zrobić podsumowanie 2020 roku. Zastanowić się nad własnymi priorytetami, a czasem nawet zmusić się do tego, by usiąść i nad czymś się zastanowić.
Ja w tym miesiącu podjęłam się miesięcznego wyzwania i staram się pisać nawet wtedy, gdy tego nie czuję. Normalnie prowadzenie takiego dziennika to coś, co robię, gdy czuję taką potrzebę, gdy mam coś do przepracowania, gdy chcę zrzucić swoje emocje na papier, ale uważam, że podjęcie się takiego wyzwania, by codziennie pisać, może nieść wiele korzyści. Ja zaczęłam 1 stycznia, kończę 31 i w pierwszym tygodniu lutego będziecie mogli się spodziewać na ten temat filmu na moim kanale, gdzie opowiem o efektach i wrażeniach i czy było warto i czy czegoś się nauczyłam. Próbowanie czegoś nowego zawsze jest czymś, co dodaje świeżości do naszego dnia, roku czy życia. Nie chcę Cię tu nakłaniać do konkretnych zajęć, bo to nie jest aż tak istotne jak sam fakt, że próbujesz. Jest to przydatne, gdy potrzebujesz nowego, świeżego startu. Może to być medytacja, nowa fryzura lub nowy kolor włosów, przemeblowanie czy hobby, na które nigdy nie było czasu. I powiem tu coś, co mówię rzadko: mniej planuj, a więcej działaj. I to był już ostatni, piąty krok. Jestem bardzo ciekawa, czego Wy nowego będziecie chcieli spróbować w tym roku i które z tych zadań będziecie chcieli wypróbować. Dajcie mi znać, jak Wam idzie. Na sam koniec chciałabym jeszcze pozdrowić jedną z moich osób wspierających, którą jest Monika, która również jest częścią serwera na Discordzie. Tam się poznałyśmy i tam mamy kontakt i ucząc się wspólnie i rozmawiając na przeróżne tematy, także jeśli chcecie być częścią mojego serwera lub jeśli chcecie wesprzeć moją działalność tutaj na YouTubie, tak jak zawsze powtarzam się, w opisie jest link. Dodatkowo są tam podlinkowane również dwie playlisty. Jedną z nich jest playlista noworoczna z filmikami z tego roku oraz playlista, którą stworzyłam z filmikami, które uważam, że powinniście obejrzeć. Są to filmy z mojego kanału, które są moimi ulubionymi filmami. Uważam, że są naprawdę warte obejrzenia. Także jeśli dalej szukacie czegoś do oglądania, to zapraszam Was tam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!